Siemanko widzowie, jestem Zi Zuza, a dzisiaj, yy, tak jak już pewnie widzieliście yy, po nazwie, yy, haul zakupowy, yy, no i ale, nie no i tylko ale, e, z gościem specjalnym, za którym się już pewnie stęskniliście. Uwaga, uwaga, to jest mój brat!
Siemanko!
Ogólnie to byliśmy na zakupach i y, kupiliśmy to stacjonarnie, nie przez internet, prawda? Ale um, daliśmy to do jakiegokolwiek, y, no nawet tu macie dowód, że to jest Hipcio, czyli ze strony, na którym można kupić jedzenie dla zwierząt.
A, o kurde, wywaliłam się.
Y, więc wzięliśmy jakikolwiek karton, żeby losować po prostu. No jest to, ten karton jest dosyć spory i tam mamy rzeczy, więc zaraz się dowiecie jakie. I zostańcie do końca, bo będzie się coś bardzo fajnego działo na końcu. Okej, tutaj dałam leda, ale nie wiem, czy bardziej takie światło, czy L E D. Zaraz zobaczymy. Dobra, chyba postawiłam bardziej na światło, choć tu bardziej Kajtek bliżej, bo on cię nie widać. I już zaczynamy haul zakupowy. O Jezus Maria, jakie to jest ciężkie. Dobra, to losujemy.
Przepraszam.
O Jezus Maria, dobra, to ja wylosuję i zaraz do Was wracam.
No,
Dobra, na razie pojedziemy tak słabo, więc taśmy klejące, jest tu ich sześć. Drugi raz kupuję coś takiego i one są bardzo fajne do przyklejania pixel artów, bo ja ogólnie <laughs> robię. Jezus Maria, to trzymam na, na kamerze, coś mi się ubrudzi, a dobra. Ale dobra, to z tego nie będziemy na razie otwierać, ale jest bardzo dużo rzeczy, którą będziemy otwierać. Teraz kolejna rzecz. Dobra, kolejna rzecz, mianowicie są to skarpetki. Na razie jedziemy um, luźno takich standardowych zakupów, ale zaraz będą fajne unboxingi za, zabawki.
ale te skarpetki są mega fajne.
Tutaj, żebyście nie wiedzieli ceny, to tutaj są takie skarpetki z Minecrafta, zaraz je otworzymy. I tutaj też, żebyście nie widzieli, chociaż pewnie już zauważyliście. Ym, I tu są, to jest odbicie lustrzane w kamerze, ale tu jest y, Monday, Tuesday, Wednesday. Co ja powiedziałam? Powiedziałam, nie wiem, czy to było widać, ale powiedziałam czwartek na wtorku. Więc dobra, otwieramy zaraz je. Yy, więc tu, o, chciałam powiedzieć Kajtek leś po nożyczki, ale tu są. Dobra, yy, wracamy za sekundę.
Ale ja...
Ej, jakby to się nie nagrało, ale Kajtek mi powiedział, ej Zuzia, po co mi nożyczki, jak ja zaraz to i tak rozerwę. Jakby...
Po co jak ten karton rozerwiesz, to to jest niepotrzebne.
Okej. Ej, w sumie...
Dobra, już nie zobaczycie ceny. To mogę wam pokazać.
No, są trzy pary.
Ale Kajtek, chodź tutaj, bo nic, bo nic nie widać.
No ale karton mnie przesunął.
Dobra, jakie, jakie tutaj rozłożymy, to zaraz wam pokażemy. Okej. Tak, jakby coś mam moje, to potem posprzątam. Rzuciliśmy śmieci tam, obok kartonu i teraz popaczkujemy te skarpetki, bo są trochę rozmieszane i do was wracamy. Dobra, wiem, że to będzie dziwne, ale będziemy ubierać te skarpetki, więc e, najpierw zrobimy taki top model. E, kto zaczyna? Papier, kamień. Wygrana osoba zaczyna, Kajtek. No Kajtek!
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Uuu, ja zaczynam top, top model. W ogóle teraz będzie chwila prawdy, czy w ogóle na mnie pasują. Ogólnie bardzo się cieszę, bo ja mam zawsze problem z skarpetkami. Za długie. Nie, że za krótkie.
Za krót.
Nie, za krótkie to nawet okej, ale no dajcie to.
Za długie drapią.
No, mi wszystko drapie. Takie małe są. Yy, bo to są podkolanówki, ale... Yy, Boże, podkolanówki, stopki. Czy podkolanówki to by było do kolana, ale yy, ten... Mnie wszystko drapie, swędzi. Ja nie wiem, jak ja mam, a one są idealne. Czekajcie. Top model.
Suska, suska, suska.
Cicho, Kajtek. I one tu są, tu pisze Monday i tu jest truskaweczka, więc są żółte i one są idealne. Jezus Maria, Kajtek, ja miałam figurkę, yy, cicho, figurkę Cho, tak postawioną na głowie, a Kajtek, ej Zuzka, Zuzka, czemu ona tańczy breakdance?
Na głowie.
I dobra, już prawie pięć minut minęło, a ja dopiero wam skarpetki pokazała, tu jest jeszcze całe pudło, a jeszcze sześć, sześć skarpetek wam jeszcze muszę pokazać.
Godzina.
Dobra, poczekajcie. Jak już mam, no to teraz wam ogólnie szybko będę pokazywała. To jest ogólnie wtorek. Ja zawsze mylę wtorek z czwartkiem, nie wiem czemu. I to są wiśnie. I one są zielone i są bardzo yy, fajne. Teraz będziemy ubierać Wednesday. W międzyczasie Kajtek pokaże, bo jemu się nudzi.
Ja mam takie wkryperki.
Ale to pokaż całe, nie tylko stop.
Uja.
Takie ma jakieś kratki i creepery.
I druga to jest taka.
Druga jest taka sama, Kajtek, ubieraj następne.
Wiem.
Okej, mam Wednesday, środę. I tak, i ona jest w kolorze takiej, takich lodów cytrynowych i tutaj jest cytrynka i ona się bardzo z cytru, cytrusami kojarzy. Ogólnie Wednesday, Wednesday, każdy ją zna. To mi się bardziej wydawało, że to będzie bardziej, nie wiem, takiego koloru czy jakiegoś.
Suska.
Yy, poczekaj.
Czemu ten creeper nie ma nóg?
Poczekaj. Ej, albo jakiegoś ciemnego, a to jest najjaśniejsze z możliwych, więc dobra, Kajtek zaraz wam pokażę. Dobra, Kajtek wam chciał pokazać.
Takie creeper z creeperkiem.
I druga też taka sama, więc...
Dobra, to ja wam pokażę. Ogólnie ubrałam dwie różne, żeby było szybciej. Y, tu mamy czwartek y, i to jest bardzo ładny kolor. Nie wiem, czy w kamerze będzie tak ładnie widać. I to są borówki, a na drugiej nodze mamy y, piątek, czyli Thursday, Jezus Maria. Zaraz tu wejdę. Dobra, Thursday i to jest chyba jabłusz. Nie, to jest dupka. Inaczej. No taka emotikonka, zawsze ta emotikonka oznacza dupkę. E, nie pamiętam, to była brzoskwinia czy coś. Dobra, zostały mi tylko dwie skarpetki, czyli jedna, znowu pomieszam nogi, ale okej.
To ja teraz pokażę.
Tak, tak.
Mam, ja mam takie. Takie z trzema creeperkami.
Ała.
I druga taka sama, więc już nie będę przeszkadzał. Zuzka już ma ubrane.
Dobra, dobra, ja już mam. To ogólnie przez chwilę, właśnie nie wiem, co to jest, bo niby wygląda jak jabłko, ale ten środek wygląda, jakby to był y, smoczy owoc.
Smoczy owoc.
Ale wygląda, ta połowa wygląda jak jabłko, a ta, jak, ta jak jabłko, a ta jak smoczy owoc, więc nie wiem, co to jest, ale ta za to jest bardzo ładna i to jest Sunday, czyli niedziela.
To może to jest jabłko smoczy owoc.
Y, I tutaj mamy maliny, więc zaraz się widzimy. Dobra, Kajtek poszedł na chwilę, o, już wrócił, zamknę drzwi. Jakby gadam do niego i sobie ubrałam, bo dzisiaj jest niedziela, nie wiem, kiedy to wyjdzie. To jest niedziela.
Zuzka, kitek śpi.
Jezus Maria, y, dzisiaj jest y, sobota, więc sobie włożyłam w sobotę to jabłko, smoczy owoc, high-tech. I to brzmi jak jakiś tymbark, jabłko, smoczy owoc.
Fajna nazwa, nie?
Dobra, muszę te wszystkie y, skarpetki pochować, ale zaraz losujemy.
Kitek śpi.
Dobra, stwierdziłam, że wybiorę coś jak skarpetki, to coś podobnego potem to będzie high-tech. E, ogólnie to teraz będziemy tak przynudzać, ale e, zaraz będzie bardzo ciekawie, bo będziemy coś otwierać bardzo fajnego podpowiedź, ym, z, trochę zabawki, trochę kolekcjonerskie, ale dobra, teraz pokażemy wam.
Moje, moje są. Zuzka.
Okej, ogólnie to y, nie jest w tej paczce, co będzie na samym końcu, czego jeszcze wam chyba nie mówiłam. Y, I to będzie bardzo, bardzo fajne. Dobra, już się przestraszyłam, że to się nie nagrywa. Y, dobra, i ta rzecz, którą Kajtek kupił, klapeczki z Garfieldem. Tutaj taki Garfield się pręży, a tu macha.
Nowe na basenik.
Kajtek będzie, Kajtek je teraz szybko ubierze. Dobra, e, ogólnie pokazujemy stopy, ale po prostu pokażemy tak na szybko klapki e, z tym. Kajtek powiedział, że nie poleca z
Skarpetkami.
I teraz zauważyłam, że jak Kaj...
Au.
O, przepraszam.
<laughs>
Jak Kajtek ma skarpetki, to tu ma piętę. Jakby...
No bo ja tak lubię. Ja tam nic nie czuję.
Jakby Kajtek tak lubi, ja tak nienawidzę.
Ale Zuzka, Zuzka, patrz, co ty mi zrobiłeś.
Dobra.
Tak mi podrzuciłeś klapka i ja tak <laughs> w łeb dostałam.
A ja widziałam. Wiem, słyszałam nawet. Dobra, kolejna rzecz. To jest tak na szybko będzie. Dobra, y, jeszcze y, takie rzeczy z ogólnych i zaraz będzie bardzo fajnie. Tak, ogólnie to jest y, Kajtka rzecz. To jest y, taki zwykły kartki, które się zginają z bloku, a ja y, techniczny blok, bo mi się już skończył i y, nowy zeszyt do polskiego, bo tamten też mi się skończył.
Blok.
I on jest bardzo fajny, tutaj ma pieski, jamniczki, a ja kocham jamniczki. Um, tak, tato, ty też wiemy. I no i teraz koniecznie, zanim to wam pokażę, no zostawcie suba i lajka, bo to tego będzie warte. Ja chcę to wyciągnąć i zrobimy tego unboxing teraz. Yy, podpowiedź, ja już takie coś mam, ale tego jeszcze nigdy nie nagrywałam, że to mam. O Jezus Maria, coś mi się na robi. <laughs> Sorry, mama. Dobra, nie wiem, które pokazać, bo mamy tego aż trzy.
To już wyciągniemy całe pudło, bo tu ostatnia rzecz została.
I nie, zostaw, zostaw, zostaw. Tam jeszcze jest jedna rzecz. Ale dobra, ja wam pokażę.
Ale...
Mianowicie te trzy rzeczy to są te same rzeczy, czyli Funko Popy!
Ale po... po, po
I tak, mamy taką, to jest moja, moja i od Kajtka on. Z Indiana Jones, z Marvela i z Disneya.
ale z, ja wam tylko podpowiem, <laughs> ja wam tylko podpowiem, że, że ta ostatnia rzecz jest pytkiem.
Aha, ciebie nie widać, sorry.
Ta tutaj, co została tu.
Pierdkiem, co to znaczy?
No pyrdek to jest taki malutkie coś.
Aha, dobra. A dla porównania mam też mojego Stitcha. Dosłownie patrzcie na to. Jemu się ciałko rusza i pistolet. Kajtek, przestań takie dźwięki udawać, bo ja takich nie lubię.
<laughs>
Siadaj na krzesło.
I
Dobra, więc dla porównania mamy Stitcha. O, jest, ale się wgrałam. Nie, nie są podobnie prawie. Ale się wgrałam, nie wiedziałam, że tak będzie. Dobra.
Stitch stoi sobie na lampce.
Pierwsza.
No, czemu się...
Co ty zrobiłaś, Kajtek? Dobra.
<laughs> Czym, czemu się wywalasz?
Tutaj. Nie, dobra, bo tak nie będzie fajnie.
Lampeczka!
Lampeczka z napisem Dżędziara. Czekaj, źle to zrobiłam. Nie. Dżędziara. Dobra, musiałam to porobić po prostu.
Um. A i propos Gen Z, idę na koncert Gen Z w Katowicach, więc napiszcie w komentarzach, z kim się widzę. Dobra. On na pewno. Um, I teraz musimy zunboxingować ją, ją i jego. Od kogo zaczynamy?
Od twoich.
Dobra, bo ja mam dwie. No to nie wiem. A i taka jednej, temu Stitchowi się nie rusza głowa, ale podpowiem, że ym, im się ruszają głowy, ale tej nie. Więc będę miała takie jakby dwóch, ja sama będę miała dwóch, którym się nie ruszają i jedną, którym się ruszają dla porównania i Kajtekowi też będzie się ten ruszał. No dobra, wiem, mniej gadania, więcej otwierania, unboxingowania, ale chodź tu, Kajtek, bo cię w... Zostaw, to jest moje.
Ale ja otwieram swoje.
Cię w, w ogóle nie widać, ale musisz to tak pokazać, żeby wszyscy widzowie widzieli. O, w ogóle nie wiedziałam, że takie coś dołączają. To jest taka po prostu kartka na tło.
A, no, na czym ona im stoi?
Ja chcę zrobić sesję. Dobra.
Sesja się się.
Ej, właśnie ja nie wiem, co zbierać. Czy zbierać Funko Popy, czy Brickheady, Brickheady. Już to nie... O kurtka, wypadł.
Jo. <laughs> Co ty powiedziałeś?
Przepraszam.
Nie, nie było tego.
O kurczę. Jezus Maria, już myślałam, że jej głowa, że jej odpada, a jej się trzęsie głowa.
Ale, ale patrz, jaki fajny mieczek ma.
Jezus Maria. Co mnie to... No, nie wiedziałam, że... Myślałam, że to nie jest mieczek. O dobra.
Nie, to jest różdżka.
Kajtek taka długa, ale dobra. Ona nie chce ustać na nogach, no nie.
To będzie leżała na ścianie.
Ej, ale tutaj nie ma żadnej podstawki do niej. To...
Jest.
Nie, jest! O kurde, dobrze, że to zauważyłam, bo w ogóle tego nie widziałam w tym plastiku. Dołączyli do niej podstawkę, czyli ona jest limitowana w takim razie. No dlatego ma dziurkę w nodze. Poczekajcie. To będzie źle nagrane, ale okej. W ogóle siedzimy tak jak wtedy na unboxingu innym.
<laughs>
O kurde, jak? Dla porównania ona jest wyższa niż Stitch. Czekajcie, zdejmę podstawkę, żeby, żeby nie było.
A Stitch ma jeszcze uszy. A Stitch ma jeszcze uszy.
Ale, ale głową mi chodzi, że głową.
Nie, ani nie.
Nie ma podkładki, żeby nie było potem. Tak, ona, jak się, jak się jej rusza głową, to ona się trochę przewraca potem. Ale dobra, tak na półkę bardzo ładna. I patrzcie, ona ma tu dziurę i sprężynę, a Stitch nie ma. Czekajcie, o, tak, Stitch nie ma.
Ale u niej nie widać w ogóle tej sprężyny, nie?
Nie. Widać, widać ją, widzę.
Widać, ale tak, tak to nie widać.
No u mnie też tak nie widać, jakby.
Ale dlaczego twoja jest taka chudziutka?
Dobrze, więc... Właśnie nie wiem, czemu ona jest taka chuda. Wszystkie on, wszystkie te popy są takie, um, są grubiutkie. Ona jest jakaś, jakby głowę miała z popów, a ciałko z jakiś Ninjago.
Chuda. <laughs> Lego Ninjago.
Albo z czego? Nie Lego, po prostu z jakiegoś Ninjago. Dobra, pudełko. Na razie tam, potem to posprzątam, mamo.
Patrz, to się wywala.
Zostaw Kajtek.
O kurde, urwałem.
Dobra, teraz kogo? Twoje czy moje?
Twoje.
Moje? Dobra.
No, no twoje.
I jemu, jej się też nie rusza głowa. Ej, a co jak po prostu jak y, otwierałam to u Stitcha y, zapomniałam wyciągnąć podstawki, a tak naprawdę są podstawki.
Jest podstawka do Stitcha.
Do Stitcha chyba też była podstawka już. Ej, chyba jeszcze nie wyrzuciłam tego pudełka, nie pamiętam. No musiałam poszukać. Nie! A ona nie ma. Kajtek, to nie tam chyba jest.
Ale nie masz tego. Nie masz tego plastiku.
O nie, nie mam tego w środku. Ale ona nie ma dziurki.
To teraz możesz wyrzucić.
Ona jest przepiękna.
Teraz możesz wyrzucić te pudełko.
Ona jest przepiękna. Ona... Cicho, Kajtek. Ona ma wszystkie takie ładne elementy. Jest bardzo fajnie dotykać. To ma wszystko zadbane. Patrzcie na tą. Zostaw. Kajtek. Ona ma nawet taką fajną pelerynkę. No, jak ktoś oglądał ten film, nie wiem, jak to się nazywało, życzenie czy coś takiego, no to, no to napiszcie mi w komentarzach. Ona jest przepiękna. Jakby, Kajtek, przerzuciłeś mnie Stitcha, jakby. Przepiękna. Ale nie miała podstawki, nawet dziury nie.
Ja chcę. O kurde.
Kajtek, na, Kajtek nawet tego nie pokazujesz do kamery, do widzów.
A, no tak.
Ale tu Kajtek, Kajtek rozerwał tu pudełka, to trzeba było tylko palec tam włożyć.
Wiem.
Zobaczymy, czy ty będziesz miał podstawkę. No, Kajtek na pewno będzie miał podstawkę, bo jemu się też głowa rusza, no. Co to było?
Ma podstawkę.
Ja? Ale jaką on ma podstawkę? Albo jego się nie da stamtąd wyciągnąć. On ma nawet okularki. Czemu ty przewracasz ciągle Stitcha?
Nie wiem, bo się sam wywala.
Ja, on ma nawet okularki, ale są trochę takie yy, zategowane. On też na pewno nie spadnie. To się trochę przesuwa. Ale one są piękne.
Mój?
Nie wszystkie.
Ej, ale patrz, jakie fajne.
N- y, najbardziej z wszystkich... Przepraszam, Stitch, ale najbardziej i ciebie. Wszystkie mi się podobają mega, ale ona ma najwięcej... Co ty robisz?
Ale patrz, tu są jakby takie włosy fajne, nie?
No wiem, zostaw to, Kajtek. Teraz coś gadam.
Jak tu można z nim nagrywać film, on tylko rzuca pudełkami. Jakby, dobra, ona jest najpiękniejsza, bo w sensie, nie, że ją jakoś lubię szczególnie, ale ona ma wszystkie detale tutaj dorobione. Wszystko. No, z nią też ma dużo detali, ale się trochę mniej postarali. Czy na przykład ze Stitchem też się tak mniej postarali, bo to widać, że tutaj.
Dobrze.
Z nim?
Źle.
Z nim też się postarali, chociaż taki... I porównamy też, który jest... Bo on ma podstawkę. Jakby nie miał podstawki, to ona jest większa.
Nie, bo ona ma jeszcze koronę.
No to... W sumie oni są równi.
Oni są równi.
Dobra, ale to dlatego, że on ma podstawkę. Dobra, nie będę ich mierzyć w sumie. Po prostu tam to było z ciekawości. Tak się e, prezentuje nasza kolekcja. Jezus Maria, my już tu dwadzieścia minut nagrywamy.
<laughs> Pierwszy.
Unbox... Cicho! Unboxing. To chyba będzie najdłuższy film na moim kanale, bo vlog się nie chciał nagrać, który miał dwie godziny prawie.
No.
Ale oni są fajni. A chciałam, Stitchowi widzieliście to, jak robiłam im tak, a im się nie kręcą głowy. Wow. Fajni, fajni. Um, no, bardzo ich lubię. Nie, nie ze stresu już gadam głupoty. Dobra, zaraz wracam. Okej, teraz mogę je pokazać. To jest yy, Bloxis, Bloxis i to są takie, czekajcie, to są takie zwierzaczki, ym, które po naciśnięciu coś robią.
Ale ja otwieram.
Ale Kajtek, nie! Patrz, jak to się otwiera. Jakby
To się rozrywa, wiem.
tu, tu się tak i ściągnij. Dobra, ale nie pokazuj, co dostaniesz. Nie pokazuj, co dostaniesz. A wy teraz szybko zatrzy...
Tylko ci wam podpowiem, że ja bardzo go chciałem.
Cicho! Zatrzymajcie i napiszcie w komentarzach, co Kajtek trafi, jak myślicie. Dobra, ale Kajtek jeszcze nie pokazuj.
Nie.
To jest...
Ale jaki słodki jest.
To nie jest to, co Kajtek chciał, ale dobra.
Jaki słodki. Ale słodki.
Dobra. To jest kameleon, ale patrzcie, co on robi.
Jaki słodziutki.
I, musi, i ogon mu się tak rusza. Um, ogólnie to przed chwilą mieliśmy wizytę naszych nowych sąsiadów, więc koniecznie pozdrawiamy. I tu mamy, o, tu mamy całą listę zielonych. Um, mamy um, krokodyl był bardzo słodki też.
Ja, ja go bardzo chciałem, ale trafiłem kameleona.
Dobra, no w sumie akselotl dla mnie był ładny.
Ale czemu on ma muchę na języku?
Bo kameleony i te jedzą takie rzeczy jak muchy, kajtek. Dobra, a teraz czas na ostatnią rzecz, co wam mówiłam, więc Kajtek, śmigaj po tą rzecz. Po całe pudełko. A propos tych sąsiadów, to przyszli się z nami przywitać i powiedzieli, że będą tu mieszkać, więc bardzo są mili, więc pozdrawiamy e, ogólnie. Uwaga, zgadnijcie, co kupiliśmy w Biedrze. Lody Pateckiego, całe sześć lodów Pateckiego i Pateckiego lody ym, niebieskie jadłam, ale tych zielono-pomarańczowych jeszcze nie jadłam. Ogólnie zielo- y, te niebieskie były takie średnie. Ta polewa była najlepsza w niebieskich, y, ale tak to były takie średnie, ale czas przetestować te.
To się otwiera jak Bloxy.
To się otwiera tak jak tego stworeczka, więc teraz ja to chcę zrobić. To jest bardzo... Ło! Kajtek, akurat ty tym ruszałeś, jak... A to był taki satysfakcjonujący dźwięk. Poczekajcie, muszę mu coś powiedzieć. Już musiałam mu coś ważnego powiedzieć. Kajtek!
Ej.
Dobra. I czy jest sześć, tak jak chyba miało być? Tak, jest sześć. Kajtek myślał, że to są cztery, a jest sześć. Proszę, lód Pateckiego i dla mnie lód Pateckiego. I to jakby ym, to się bardziej opłaca, bo tak jakby zwykły kaktus kosztuje cztery złote. Okej, coś przerwało, ale okej, testujemy lody Pateckiego i one są... Albo... Dobra, Kajtek nie wie. Ogólnie to trochę zjedliśmy, bo coś znowu urwało. Yy, no i ogólnie giga dobre.
To zielone dobre.
Patecki, oklaski dla ciebie i tak Kajtek zgadł smaki, czyli kiwi zgadł, ale tego drugiego nie zgadł. Ym, przepyszne patecki wyszło ci bardziej niż tamte niebieskie. Bye! Czekajcie, bye! To był haul zakupowy, bye!